Cześć, witam Was serdecznie w takim poświątecznym filmie w aktualizacji mojego zbiorniczka. Dawno nic nie nagrywałem, a dzisiaj trochę opowiemy właśnie o tym, co się dzieje u mnie w baniaczku. Jak ktoś oglądał moje wcześniejsze filmy, to mogę powiedzieć, nawet pochwalić się, że zmieniłem sprzęt do nagrywania. Wcześniej nagrywałem moim takim telefonem, Axonem. Telefon już ponad dwa lata ze mną przeżył, no i ta jakość filmów nie była taka wystarczająca i postanowiłem to zmienić. E, nagrywam teraz też telefonem, aczkolwiek już takim e, powiedzmy e, troszeczkę lepszym. <clears throat> No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie jest taki kadr szerokokątnej kamery, więc tutaj tej jakości może brakuje, ale zaraz przełączy się pewnie na taki, na taki normalny tryb, więc te ujęcia powinny być w miarę fajne. Dajcie znać, czy właśnie jest lepiej, czy gorzej z tym nagraniem. O, widzicie, tutaj przeszła już kamera w ten normalny tryb. No i tych detali może będzie widać troszeczkę więcej. Ale wracając już do filmu, <clears throat> pogadam trochę, troszkę, bo nie jest tak, nie jest tak długi ten filmik. Postaram się nagrać jakieś siedem osiem minutek. Pogadam, co się u mnie dzieje po dwóch, trzech miesiącach od założenia. No jak widzicie, sporo, sporo się dzieje pod względem fauny, ale i flory. Tutaj śledzę akurat bystrzyka Amandy, czy też bystrzyka poziomkowego, którego nabyłem w wielkości, w ilości trzydziestu sztuk, dlatego że na początku miałem, kupiłem, zamówiłem danio erytromikrony, które też zaraz będzie widać na filmiku. I powiem Wam szczerze, że zginęły mi w tym akwarium. Ukrywają się gdzieś w roślinach, nie widać ich. O, widzicie teraz w tle tam w lewym rogu jeden był widoczny, ale będą jeszcze ujęcia na te erytromikrony. Bardzo fajna rybka, bardzo piękna. Chorowałem na tą rybkę, no ale nie spodziewałem się, że jest tak płocha i będzie się po prostu tak ukrywała. Dlatego dokupiłem właśnie te bystrzyki i jestem z nich mega zadowolony. Przez te dwa miesiące nie padła mi żadna rybka. Udało mi się kupić właśnie zdrowe te rybki. Nawet sobie planuję dokupić jeszcze dwadzieścia sztuk tych bystrzyków. No, po daniu bez sensu są drogie, bo około dwunastu złotych za sztukę płaciłem. Kupiłem też ich trzydzieści sztuk, no ale ten efekt jest mizerny. Więc tak jak tutaj mówiłem, mam po trzydzieści sztuk bystrzyka i danio. No a głównym, głównym tutaj bohaterem tego akwarium jest oczywiście krewetka Neocardina Yellow. Kupiłem ich dwadzieścia sztuk. W tej chwili, gdy sobie tak wychodzą na pokarm, który im tam przygotowałem. Liczę nawet do stu sztuk, także przez dwa miesiące bardzo szybko się rozwijają. Widzę też nowe samice. Tutaj widzicie fajne te, te danio. Nagrywam sobie, żeby troszeczkę Wam pokazać. Widać, że samiczka jest taka szara, a samczyki są te bardziej wybarwione. Było bardzo fajnie widać, jak samiczka i samczyk sobie pływały razem. No i te krewetki fajnie mi się, fajnie mi się tutaj hodują. Widzę dużo samiczek teraz. Jakiś był taki przestój, że przez miesiąc nie obserwowałem nowych samiczek, które miały jajka. Nie wiem, czym to było spowodowane. Nawet chciałem troszeczkę sprzedać koledze tych krewetek, ale przestraszyłem się, że coś jest nie okej, ale już od jakiegoś tygodnia widzę trzy cztery samiczki. Pewnie jest ich więcej, ale widzę, które już noszą po prostu jajka. No i tutaj widzicie cały czas jeden gubik się prze, prze, e, przewija przez ten film. <clears throat> Tak, jest tylko jeden. Były cztery te endlerki, trzy postanowiły e, po prostu opuścić to akwarium, wyskoczyły pierwszej nocy na dywan przed akwarium. Nie wiem, czym to było spowodowane. No, mam też jeszcze cztery kiryski, były na początku tego akwarium, jak jeszcze nie wiedziałem, że będę miał te krewetki. No i tak zostały, tak są. Wiem, że trochę przeszkadzają może krewetkom, ale akwarium jest w miarę duże, więc, więc nie jest tak najgorzej. No i to tyle z tych mieszkańców. Jeszcze jest e, chyba tam pięć otosków i masa ślimaków, z którymi no, ciężko mi sobie poradzić tak naprawdę. Mam tutaj chyba trzy czy cztery helenki. Wiem, że to jest mało, aczkolwiek mam nadzieję, że helenka <clears throat> się rozmnoży w tym akwarium, no i będzie sobie radziła z tą populacją ślimaków. No ale hmm, także to tak wygląda. Rośliny, jak widzicie na filmie, fajnie rosną, fajnie rosną, bucki się rozwijają, czy te kryptokoryny. Troszeczkę już zacząłem wybarwiać tą rotalę chrę, która jest na tyle. Ona jest cięta regularnie, bardzo ładnie rośnie. Tutaj widzieliście, ile ślimaków. Wszędzie są ślimaczki, nawet koło tego otoska widać przed pyszczkiem, gdzieś tam ślimak z tyłu, na liściach, no ślimaków pełno. No i tak, ogólnie jestem zadowolony z tej roślinności, no ale zaczęło się dziać źle. Dlaczego? <clears throat> No właśnie dlatego. Teraz będzie piękne ujęcie, ale to dopiero pierwsze takie ujęcie, chociaż na Monte Carlo też już mogliście zobaczyć. Wdał mi się taki glon nitkowaty.
Przeczytałem troszeczkę o nim w internecie. Wydaje mi się, że to jest Oneogonium. Tak, taka ta nazwa. Jak z tym walczyć? Tak naprawdę troszeczkę filmików poczytałem. Nie ma jakiegoś złotego środka. Ktoś tam mówi, że azot do fosfor, jakiś stosunek zachwiany. No, w roślinach tego nie widać. Ten glon już jest tutaj jakoś od miesiąca. Usuwam go tylko mechanicznie, no ale rozprzestrzenia się po akwarium. Ten, w tym Monte Carlo też już zauważyłem pierwsze, pierwsze jakieś tam oznaki. Teraz nie było akurat cięte przez, przez jakieś dwa trzy tygodnie, więc ja zetnę też tego glona, ale jak widzicie też w tym mchu. No i nie wiem, tak naprawdę to prośba do Was, jeśli ktoś ma wiedzę, co, co może powodować to, że, że ten glon u mnie jest. Tutaj to oczywiście mchy, ale mchy też są poprzerastane. Ten, ten mech jest przerastany tym glonem. Chciałem uchwycić to z góry, bo tam z tyłu tego glona jest troszeczkę. Jak na przykład dwa tygodnie go nie usuwam, to potrafię gdzieś tam poskubać nawet garść, nawet garść tego, tego glonu. No i prośba do Was, że, że może po prostu ktoś walczył z tym glonem, czy, czy wie po prostu jak, jak można mi podpowiedzieć, co robię źle, czy też co, co w wodzie jest nie tak. Nawożę to akwarium tylko i wyłącznie dwutlenkiem z butli oraz tak jak producent zaleca, nawet delikatnie mniej. O, tutaj widać przy tym kirisku, jak jest ten, ten glon, troszeczkę nawet w mniejszej dawce. Tropika Specializer, ta, ta zielona, która jest pełnoskładnikowym nawozem, dosyć drogim, także wydawać by się mogło, że, że dobrym. I tyle, i tyle. I więcej nawozów nie stosuję. Nagram kiedyś odcinek może, jak ja, jak ja pielęgnuję to akwarium, co tam daję co tydzień. Platka ślimaków. No i tak to wygląda. Myślę właśnie, że może, może za tydzień wrzucę jakiś fajny film. Mam nadzieję, że nagranie troszeczkę w lepszej jakości. Wiem, że macham tą kamerą, ale, ale, ale tych szczegółów widać więcej. Także, także do następnego filmu. Czekam na komentarz o tym, o Neogonium, czy też może to jakiś inny glon. Podpowiedzcie, <clears throat> pomóżcie. Dzięki za obejrzenie tego filmu i trzymajcie się. Cześć.